Hej, hej, witam w kolejnym materiale poświęconym The Long Dark. Ponownie wracam do tej gry i ponownie garść informacji na start dla nowych osób, ponieważ wiele osób dołączyło do The Long Dark ostatnio z racji promocji, która się skończyła w zasadzie kilka dni temu i z tego powodu właśnie gdzieś tam takie ogólne porady na start i generalnie z czym samego Long Darka się je. Zresztą na kanale też macie kilka innych filmów dotyczących właśnie tego, jak sobie najlepiej zacząć i takie bardziej praktyczne tipy, jeżeli właśnie chodzi o Long Darka, no i w przyszłości będzie tych filmów troszkę więcej, bo sobie to wszystko podzielimy, ale zaczynamy w ogóle od samych wersji gry, bo to de facto nie padło, a dobrze byłoby wiedzieć, o jakiej jeszcze wersji gry mówimy, bo de facto The Long Dark możemy podzielić na trzy części, że tak powiem. Mamy tryb survivalowy, mamy Long Darka, tego poprzedniego powiedzmy, no i mamy dodatek. Tryb przetrwania to jest ten podstawowy, który na promocji był do wyrwania za dychę. I to jest tylko i wyłącznie tryb przetrwania bez fabułki i jeżeli macie tylko i wyłącznie ten tryb przetrwania, to będzie wam dosyć ciężko wejść w samą grę, ponieważ Long Dark ma dosyć wysoki próg wejścia. The Long Dark, czyli wersja standardowa, ta poprzednia, przed zmianami, które ma właśnie tryb survivalowy, czyli ten wyżej i dodatkowo ma Wintermute, czyli fabułkę. I czym te dwie wersje gry się różnią? Dobrze, jesteśmy w samym trybie przetrwania, czyli to jest sama fabułka. I dlaczego ja bym wam preferował, żebyście zaczęli od samej fabułki? Przede wszystkim dlatego, że fabułka wybacza o wiele więcej rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o samego save'a, no i w tym momencie jesteście dosyć, że tak powiem, łagodnie prowadzeni przez wszystkie mechaniki, jakie po prostu The Long Dark ma. I również będziecie z czasem mieli po prostu tłumaczone nowe mechaniki, które wychodziły z nowymi odcinkami, plus dodatkowo macie odkrytą mapę, więc będziecie mogli chociaż sobie mniej więcej ogarnąć co, gdzie, jak. Więc generalnie radziłbym zacząć wam właśnie od tego i dodatkowo obecnie mam 4 odcinki dostępne, jeżeli chodzi o Long Darka i piąty ukaże się do końca tego roku. Miał się pokazać w zasadzie do końca roku zeszłego, ale z racji właśnie dodatku i kilku innych rzeczy właśnie twórcy samą fabułkę skończą do tego roku, więc najlepiej jak sobie od tego po prostu zaczniecie. Jeżeli chodzi jeszcze o kwestię dodatku, bo o tym wam nie mówiłem. Dodatek jest kwestią, która rozbudowuje tryb survivalowy, dodaje on nowe mapy, nowe mechaniki, takim jak chociażby handlarza, aczkolwiek jest to content typowo endgame'owy bądź mid-game'owy. I jeżeli po prostu jesteście nowymi graczami, no to ten content, jeżeli macie ten dodatek wykupiony, to będziecie troszkę od niego zahaczać, ale raczej nie zaczynałbym po prostu od samego dodatku, jeżeli nigdy wcześniej w Long Darka nie graliście, ponieważ będziecie po prostu na o wiele trudniejszych mapach, ale o tym wam jeszcze powiem za chwilę. A poza tym będziecie mieli po prostu taki wstęp fabularny, jeżeli chodzi o cały ten świat i o samo lore. Jeżeli chodzi o poziomy trudności, to jeżeli chodzi o tryb fabularny, w zasadzie mamy tutaj tylko i wyłącznie trzy tryby: początkujący, zdolny, ocalały, czyli powiedzmy ten domyślny oraz doświadczony, który jest poziomem najtrudniejszym. Jeżeli chodzi o ogólne różnice w poziomie trudności, to tutaj mamy tylko i wyłącznie poziom agresji drapieżników, plus dodatkowo ilość po prostu itemów, które gdzieś tam się respią w danych lokacjach, które możemy podnieść, więc po prostu im łatwiej, tym mamy więcej itemów, no i zwierzęta są mniej agresywne. Tutaj, że tak powiem, nie ma nic nadzwyczajnego. Plus dodatkowo delikatnie mogą się zmieniać warunki atmosferyczne, ale o tym nie dzisiaj. Bo jeżeli chodzi o poziomy trudności w trybie przetrwania, no to mamy trzy pierwsze mamy stosunkowo podobne, bo mamy pielgrzyma, trapera, prześladowcę, intruza oraz nieszczęśnika, czyli tryb mizerii. Pielgrzym jest trybem, a w zasadzie poziomem trudności przedstawiony dla typowo nowych graczy, którzy chcą sobie poeksplorować mapkę, ponieważ zwierzęta od nas uciekają i mamy po prostu bardzo dużo lutu. No i warunki atmosferyczne są gdzieś po prostu bardzo, ale to bardzo przyjemne, że tak powiem, no nie mamy jakichś tam niesamowicie jak niskich temperatur. Traper, tryb powiedzmy domyślny, prześladowca troszkę trudniejszy z przeskalowanymi po prostu itemami, a w zasadzie z mniejszą ich ilością, plus dodatkowo bardziej agresywne zwierzęta, tak samo jest z intruzem i w intruzie nie mamy w ogóle broni palnej dostępnej w grze, tak samo na nieszczęśniku, a dodatkowo na nieszczęśniku to jest w ogóle najwyższy poziom trudności. Co kilka dnia przychodzą nam nowe dolegliwości, nowe choroby, ale o tym wam troszkę powiem w interfejsie za chwilę. Nieszczęśnik to jest tryb, w którym całkowicie, jeżeli jesteście nowymi graczami, nie spinajcie się, jeżeli zginiecie, bo ja w tym trybie ginąłem kilkanaście razy, więc jakby tryb, który zostawicie sobie po prostu na kiedyś. Dobrze, teraz jesteśmy jeszcze w samej grze. Jeżeli chodzi właśnie o interfejs, to przede wszystkim kwestia tych ikonek, które są dosyć istotne, no i oczywiście paska zdrowia, ale paska zdrowia jakby nie muszę wam tłumaczyć. Temperatura, jak po prostu będziemy na zewnątrz i nie będziemy odpowiednio ubrani, będziemy mieli po prostu, będziemy po prostu tracili temperaturę ciała i możemy po prostu się po prostu wychłodzić i wpaść w hipotermię. Zmęczenie, czyli to jest po prostu ikona oka. Im bardziej jesteśmy zmęczeni, tym wolniej się poruszamy i w zasadzie również mniej możemy nosić, bo tak jak maksymalnie ja mógłbym nieść 45 kg, z racji zmęczenia mogę teraz nieść tylko 38 i patrząc na to, że wy nie będziecie mieli takiego udźwigu na początku, bo początkowy udźwig to jest 15 kg, jeżeli mnie pamięć nie myli, no to nie będziecie w stanie po prostu tyle udźwignąć. Jedzenie, picie bez żadnego, że tak powiem, bez żadnej historii. I tutaj mam dodatkowe efekty, czyli chociażby mam porządnie najedzony, czyli tutaj mamy, że tak powiem, efekty dodatnie, no i efekty ujemne, czyli chociażby kiedy nosimy za dużo, możemy sobie skręcić kostkę bądź nadgarstek. No i tutaj przychodzą wszystkie inne po prostu choroby typu jakieś skaleczenia, stłuczenia i tak dalej, i tak dalej. Ale tak jak wam mówię o chorobach i tak dalej, będę wam robił po prostu materiał w przyszłości. Teraz przejdziemy do ostatniej części w tym materiale, czyli jaką mapę na start ewentualnie wybrać w trybie przetrwania. Tak jak widzicie, ja mam podział na Dolny Wielki Niedźwiedź oraz na odległe terytorium. To jest właśnie ta mapa z dodatku, ale ona nas na razie nie interesuje, ponieważ tam mamy najmniej po prostu zabudów, najmniej miejsc, gdzie możemy się po prostu schować, no i tych zasobów nie ma też relatywnie aż tak dużo. Więc przejdziemy sobie do Dolnego Niedźwiedzia. I tak, każda mapa, każdy region różni się temperaturą, czy chociażby tego, ile mamy zabudów i jak to przetrwanie po prostu wygląda. I te bardziej górzyste tereny, tak jak właśnie Wilcza Góra, Kanion Popielny czy Black Rock, mają o wiele więcej linek, jeżeli chodzi po prostu o wspinaczkę, a do tego akurat potrzebujemy dosyć sporo po prostu kondycji. Podobnie jest w Dolinie Spokojnej Rzeki, jeżeli chodzi o linki. Jeżeli chodzi o takie najbezpieczniejsze i najlepsze po prostu lokacje na start, to polecimy wam Milton, bo jest tam dosyć dużo domów, więc będziecie w stanie się dosyć łatwo odnaleźć i jest to też taki fajny punkt wyjściowy do innych lokacji, bo te lokacje się ze sobą łączą i zresztą macie napisane, gdzie która lokacja się z czym łączy, więc Milton jak najbardziej ok. Jezioro Tajemnic jak najbardziej jest to w zasadzie centrum mapy, jest przede wszystkim tej podstawowej, no i stąd jesteście w stanie dojść sobie wszędzie, bo jesteście w stanie dojść i do Milton, i do opuszczonego torfowiska, i na Ponurą Zatokę, no i później na Wesołą Dolinę, czy chociażby na przybrzeżną autostradę. Więc to jest powiedzmy takie serce tego świata, w zasadzie tej części wyspy. I ewentualnie Wesoła Dolina jest to mapa stosunkowo duża, nawet bardzo duża, ale też tam macie dosyć dużo zabudów, no bo macie tam po prostu miasteczko, więc jest po prostu pod tym kątem ok, jeżeli chodzi o mapę. Czego bym nie polecał na sam początek, na pewno Kanionu Popielnego, z racji po prostu dużej ilości lin i naprawdę małej ilości zabudów, zwłaszcza jeżeli nie będziecie porządnie ubrani. Dodatkowo Dolinę Spokojnej Rzeki też wam raczej odradzam, bo tam nie ma żadnych zabudów, ewentualnie wchodzą w grę jaskinie i jest po prostu tam dosyć dużo po prostu chodzenia góra-dół linkami i jeżeli nie znacie po prostu mapy, to jest słabo. I tak samo nie poleciłbym wam Pustkowia, to jest stosunkowo niewielka mapa, ale jest tam dosyć dużo zwierząt, jeżeli chodzi o drapieżniki, więc generalnie ja bym się tutaj kręcił w okolicach tych trzech rejonów, właśnie z tego, że mamy tam trochę zabudów, no i po prostu będziemy mieli jakieś zapasy na start, a przede wszystkim Jezioro Tajemnic jest po prostu sercem, powiedzmy, tej podstawowej mapy. I to by było na tyle. W przyszłości będę wam robił więcej tego typu materiałów, tylko one już będą podzielone bardziej działami, kategoriami, po prostu jak tą grę będziemy sobie rozbijali na czynniki pierwsze. Więc to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu. Ja wam dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego. Hej, hej.